W tym materiale przyglądamy się zupełnie nowej Hondzie HR maja 2026 roku, która wchodzi na rynek jako nowoczesny miejski SUV zaprojektowany z myślą o codziennym komforcie, oszczędności oraz technologii. Nowy model otrzymał odświeżoną sylwetkę z ostrzejszymi liniami, bardziej dynamicznym przodem i smuklejszymi reflektorami LED, które poprawiają widoczność i nadają autu nowoczesny charakter. Honda postawiła na elegancję połączoną ze sportowym akcentem, dzięki czemu HRV prezentuje się dojrzalej i bardziej prestiżowo niż poprzednia generacja. Wnętrze samochodu zostało zaprojektowane w sposób ergonomiczny i przyjazny dla kierowcy. Zastosowano lepszej jakości materiały, miękkie tworzywa i nowoczesne wykończenia, które podnoszą komfort podróżowania. Centralny ekran multimedialny jest większy, bardziej responsywny i obsługuje bezprzewodowe Apple CarPlay oraz Android Auto. Cyfrowe zegary oferują czytelne informacje, a intuicyjne menu ułatwia obsługę nawet podczas jazdy. Pod maską nowej Hondy HR Maj 2026 rok znajdziemy nowoczesne jednostki napędowe skoncentrowane na niskim zużyciu paliwa i płynnej jeździe. W zależności od rynku dostępne są silniki benzynowe oraz zaawansowany układ hybrydowy, który łączy dynamiczne przyspieszenie z bardzo dobrą ekonomią. Honda dopracowała zawieszenie i układ kierowniczy, co przekłada się na stabilność w zakrętach oraz wysoki komfort na nierównych drogach miejskich. Bezpieczeństwo to jeden z najmocniejszych punktów tego modelu. Honda HR Maj 2026 rok została wyposażona w najnowszy pakiet systemów wspomagających kierowcę. Znajdziemy tu aktywny tempomat, system utrzymania pasa ruchu, asystenta jazdy w korku, automatyczne hamowanie awaryjne oraz monitorowanie martwego pola. Te rozwiązania realnie zwiększają bezpieczeństwo zarówno kierowcy, jak i pasażerów w każdej sytuacji drogowej. Nowe i zaawansowane funkcje obejmują także ulepszony system rozpoznawania znaków drogowych, inteligentne światła drogowe oraz kamerę 360 stopni, która znacznie ułatwia parkowanie w ciasnych przestrzeniach miejskich. Pro. Jeśli interesują Cię nowości motoryzacyjne, rzetelne recenzje i aktualne informacje ze świata samochodów, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o nowej Hondzie HR Maj 2026 rok i czy to auto spełnia Twoje oczekiwania. Warto również zwrócić uwagę na rozwiązania związane z ekologią i codzienną eksploatacją. Honda w nowym HRV zastosowała technologie, które ograniczają emisję spalin i poprawiają efektywność energetyczną. System odzyskiwania energii podczas hamowania wspiera układ hybrydowy, a tryby jazdy pozwalają dostosować charakter samochodu do aktualnych potrzeb kierowcy. Od spokojnej jazdy po mieście aż po bardziej dynamiczne manewry na trasie, wszystko odbywa się płynnie i przewidywalnie. Komfort pasażerów został poprawiony dzięki większej ilości miejsca na nogi oraz lepszemu profilowaniu foteli zarówno z przodu, jak i z tyłu. Podróżuje się wygodnie nawet podczas dłuższych tras. Klimatyzacja automatyczna dba o odpowiednią temperaturę, a liczne porty USB umożliwiają ładowanie urządzeń mobilnych dla wszystkich pasażerów. Honda pomyślała także o detalach takich jak lepsze oświetlenie wnętrza oraz praktyczne uchwyty, które ułatwiają codzienne użytkowanie.
Pod względem prowadzenia HR Maj 2026 rok oferuje pewność i spokój za kierownicą. Samochód dobrze reaguje na ruchy kierownicą, a układ hamulcowy działa skutecznie i przewidywalnie. To sprawia, że nawet mniej doświadczeni kierowcy szybko czują się pewnie. W połączeniu z nowoczesnymi systemami wsparcia jazda staje się mniej stresująca i bardziej bezpieczna. Nowa Honda HR Maj 2026 rok to propozycja dla tych, którzy szukają niezawodnego, nowoczesnego i dobrze wyposażonego SUV miejskiego.